Dzień dobry, z tej strony Malwina Wrotniak, redakcja Bankier.pl. Witam Państwa serdecznie. Mamy taki zwyczaj w bankier.pl, że mocno interesujemy się tym, jak żyje się, jak funkcjonuje się, jak pracuje się za granicą. Od blisko 10 lat śledzą Państwo nasz projekt Tam mieszkam, w ramach którego rozmawiamy z Polakami rozsianymi po całym świecie. Pandemia koronawirusa, z którą mierzy się dzisiaj cały świat, spowodowała, że jesteśmy jeszcze ciekawsi tego, jak funkcjonują dzisiaj mieszkańcy innych krajów. W związku z tym postanowiliśmy przenieść nasz projekt do formatu wideo. Będziemy dzisiaj łączyć się z Włochami, krajem, który jest jednym z najczęściej komentowanych w kontekście tego, jak radzi sobie albo też jak nie radzi sobie z epidemią wirusa. Porozmawiamy z Polką mieszkającą niedaleko Mediolanu. Jest z nami Krystyna Pszonka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dziękuję, że zgodziłaś się z nami porozmawiać. Dodam jeszcze tylko tytułem wstępu. Mieszkasz we Włoszech już od...
23 lat.
Okej. I pracujesz w korporacji powiązanej z sektorem logistycznym, z branżą logistyczną.
Tak.
Natomiast jesteś też wolontariuszką we włoskim pogotowiu, o czym pewnie w szczegółach za chwilę pomówimy, bo nie jest to, myślę, funkcja typowa i znana w Polsce.
Tak.
Ale najpierw i zanim to, powiedz proszę, jak ty się czujesz, bo od kiedy słyszałyśmy się kilka dni temu, minęła już chwila, a wiem, pamiętam, że spędzałaś tam ten czas na kwarantannie.
Tak. Spędziłam 2 tygodnie na kwarantannie w Mediolanie ze względu na chorobę jednego z kolegów z pracy. Zostaliśmy wszyscy objęci kwarantanną. A w tej chwili wszyscy w zasadzie czujemy się dobrze i ja również, więc mogłam spokojnie wrócić do mojego miejsca zamieszkania, do Piacenzy.
Jak rozumiem, trafiłaś czy trafiliście na kwarantannę, dlatego że u tamtych osób potwierdzono testami COVID, prawda?
Tak, zostały potwierdzone testami.
U kogo dzisiaj...
Jedna osoba zmarła 2 tygodnie temu, więc to jest taki bardziej przykry czas dla nas. I natomiast druga osoba została podłączona do wentylatora i w tej chwili czuje się dobrze. Została przeniesiona na zwykłą terapię, już nie jest na terapii intensywnej, więc jest to jakiś tam, można powiedzieć, plus.
To dobre wieści. Powiedz proszę, komu dzisiaj wykonuje się we Włoszech testy?
W tej chwili osobom, które zostaną przywiezione przez pogotowie ratunkowe z wysoką gorączką, z objawami koronawirusa i jest wykonywany tylko i wyłącznie w szpitalach. Czyli tylko osoby, które zostaną przez lekarzy zatwierdzone do badań, im wyłącznie przysługują takie badania. I oczywiście w ten sposób również osobom, które przewożą pacjentów. Czyli jeżeli u pacjenta jest potwierdzony koronawirus, to często się zdarza, że również i sanitariuszom jest proponowane to badanie.
Mhm. Powiedzmy o tym, jak ta twoja współpraca z pogotowiem dzisiaj wygląda, bo nie jesteś etatowym pracownikiem, ratownikiem medycznym, tylko wolontariuszem, jak mówiłyśmy na początku. To jest taki system, który jest typowy dla Włoch. Nie?
Tak. To jest system, który obowiązuje w całych Włoszech. Osoby, wolontariusze są w pogotowiu od soboty rano do poniedziałku rano i we wszystkie noce. Ponieważ, jak wiadomo, wtedy byłoby najdrożej utrzymać pracownika, ponieważ obowiązują taryfy świąteczne i na przykład nocne, dlatego też wolontariusze pokrywają nocne dyżury.
Jak takim wolontariuszem można zostać?
Żeby zostać wolontariuszem, trzeba przejść kurs roczny. Wykonywany jest on przez lekarzy i instruktorów, po czym oczywiście jest egzamin, można powiedzieć państwowy, przed komisją medyczną. W zasadzie jest bardzo podobny do zwykłych egzaminów medycznych i po zdaniu tego egzaminu można zostać, jak to się mówi, czwartym członkiem zespołu, ponieważ zazwyczaj jest kierowca plus dwóch ratowników. Natomiast się przechodzi taki staż przynajmniej miesięczny jako czwarta osoba, która się wkształca w to ratownictwo i później można powoli zostać drugim ratownikiem, natomiast na samym końcu, jeżeli po jakimś tam stażu i jeżeli osoby stwierdzą, że jest się już godnym <laughs> zostać szefem ekipy, to wtedy to następuje. Ja osobiście jestem od 13 lat w pogotowiu, także jest to już trochę <laughs> staż, można powiedzieć.
Ale domyślam się, że ten ostatni sezon, ten ostatni czas to był czas, jakim pewnie nie miałaś wcześniej w tym kilkunastoletnim okresie współpracy z pogotowiem do czynienia.
No niestety nie. To wyjątkowy czas faktycznie dla nas wszystkich. Zostaliśmy praktycznie zaskoczeni tym wszystkim. Zaskoczeni, z jaką szybkością się ten wirus się rozwinął. Szczerze mówiąc, nie byliśmy na to przygotowani, ani my, ani cały zespół medyczny, który się opiekuje pacjentami, szpitale. Nikt na to nie był przygotowany, że na taką skalę się to wszystko rozpocznie. Ja muszę powiedzieć, że udzielam się w krocie, w tak zwanym w krzyżu, w który współpracuję z szpitalem w Codogno, tam gdzie był pierwszy objaw koronawirusa we Włoszech. Także można powiedzieć, że
Czyli znalazłaś się właściwie w tym epicentrum zdarzeń, można powiedzieć.
tak. Muszę powiedzieć, że na pierwszy rzut, <laughs> tak jak nam powiedzieli, to wszyscy byliśmy trochę przestraszeni, ponieważ ja miałam dyżur parę dni wcześniej przed pacjentem, który on powiedział, że już parę dni wcześniej też przeszedł przez pogotowie ratunkowe, ponieważ się źle czuł, ale został odesłany, jako że lekarze myśleli, że to zwykła gorączka, więc zostały mu przepisane lekarstwa i został odesłany do domu. No niestety, jak dostał po paru dniach duszności, no to wrócił właśnie na pogotowie. No i wtedy stwierdzono po wszystkich badaniach, że to jednak koronawirus.
Powiedz, czy ty pamiętasz te początki rozwoju epidemii we Włoszech?
Także
Czy was jako te osoby związane z sektorem medycznym w większym stopniu niż obywateli przygotowywano na to, co może się wydarzyć, jak szybko te wydarzenia mogą się rozwinąć, jakiej skali to jest w ogóle zagrożenie?
nie. Muszę powiedzieć, że na początku wszyscy, myślę, wydaje, że od pierwszej do ostatniej osoby każdemu się wydawało, że to zwykła infekcja, która jak wszystkie choroby wiralne przechodzą po jakimś tam czasie i specjalnie nikt aż tak bardzo nie uważał na to. Nasze pierwsze takie na przykład u mnie w pracy ogłoszenia co do koronawirusa pojawiły się 21 lutego, gdzie zostało wszyscy powiadomieni, ponieważ my mamy również siedzibę tutaj niedaleko niedaleko Codogno. I wszystkie osoby, które przejazdem lub na jakichś kursach lub ze względu na pracę pojawiły się właśnie tutaj w tym regionie, zostały od razu objęte kwarantanną. Praktycznie od 2-3 dni po ogłoszeniu, że te miejsca zostały czerwoną strefą. Muszę powiedzieć, że na początku to aż tak strasznie nie wyglądało.
Czy ty śledzisz?
To dopiero no na początku wyglądało to strasznie tylko może dla osób, które znalazły się w tej czerwonej strefie. Natomiast później wydaje mi się, że wszyscy zaczęli się zastanawiać nad tym, że faktycznie takie poruszanie się bez ważnego powodu niestety grozi zakażeniem. I wtedy faktycznie ludzie zaczęli się nad tym zastanawiać, zaczęli wprowadzać w życie właśnie takie siedzenie w domu, nie ruszanie się nigdzie, nie wychodzenie z domu i w tej chwili używanie maseczek, które zostały również rozdane ludności przez nasze urzędy miasta.
Włochy były przedstawiane u nas jako zdecydowanie taki czarny charakter na polu tej walki z epidemią koronawirusa w Europie. I dużo uwagi, zwłaszcza w tej pierwszej części, kilka dobrych tygodni temu poświęcano lekceważeniu, z jakim Włosi odnosili się do ostrzeżeń czy do pierwszych zaleceń. Powiedz, czy ty z perspektywy mieszkanki tego kraju też uważasz, że zbyt późno Włosi zorientowali się, że to ryzyko przenoszenia wirusa jest znacznie większe niż mogliby przypuszczać?
Wydaje mi się, że tak. Z tego względu, że została zamknięta tylko strefa czerwona. Natomiast oczywiście wydaje mi się, że ogniwa, ponieważ osoba, która miała kontakt z wieloma osobami, która zadeklarowała, że była w Mediolanie na przykład na kolacji właśnie z osobą, która wróciła z Chin, wydaje mi się, że wtedy powinny być podjęte od razu takie środki ostrożności dla całej może strefy tutaj właśnie, gdzie się poruszała ta osoba i wtedy ta kwarantanna powinna być dla wszystkich, tak mi się wydaje. Wtedy to spowodowałoby, że osoby będą w domu, nie ruszają się, no bo oczywiście policja sprawdza dokumenty, sprawdza pozwolenia, jeżeli oczywiście mają one sens, tak jak na przykład powrót do domu w moim wypadku z Mediolanu.
To jest to uzasadniony powrót czy uzasadnione poruszanie się po kraju, czy ewentualnie jeżeli osoby potrzebują pójść do lekarza, czy na przykład mają starszą osobę, która mieszka samotnie i muszą się nią zająć, to na to jest pozwolenie w tej chwili.
Chciałabym Cię zapytać tak zupełnie wprost i szczerze, czy to jest prawda, że Włosi zbyt długo wylegali na ulicy, przesiadywali w kawiarniach, prowadzili ten swój taki śródziemnomorski południowy styl życia, czy może ten wizerunek jest jednak trochę przerysowany, bo dość dużo już teraz na tym etapie w polskich mediach mówi się o tym, no jak interpretujemy wydarzenia z innych krajów i czy aby nie koloryzujemy. Jeśli mamy okazję tutaj porozmawiać z Tobą i zasięgnąć informacji u źródła, to nie mogę nie zapytać.
No niestety to jest trochę prawda. Jest prawdą, ponieważ ludzie wychodzili na kawę, próbowali się przedostać z jednego miasta do drugiego bocznymi uliczkami, żeby pojechać na kawę lub gdzieś się wyrwać. No niektórzy naprawdę nie zdawali sobie sprawy, no, ze względu przede wszystkim na to, że jeżeli ktoś nie ma kontaktu bliskiego z służbą taką właśnie medyczną, to po prostu nie zdaje sobie z tego sprawy, jak wygląda takie zakażenie. To jest naprawdę coś strasznego, nie tylko z opowiadań, bo widzimy również reportaże i widzimy na przykład niektóre nasze nagrywania z eventu. Mamy na to pozwolenie służb medycznych, także na tym się również uczą lekarze, ponieważ wiadomo, że jesteśmy pierwszą ekipą, która przyjeżdża na miejsce zdarzenia i to my musimy się zabezpieczać i jeżeli przywozimy pacjenta, któremu jest zdiagnozowany koronawirus, to po prostu trzeba się zabezpieczyć konkretnie i również trzeba dać się konkretne informacje w szpitalu.
W jakiej sytuacji jest dzisiaj służba zdrowia? Bo to był obok tej lekkomyślności Włochów, o której mówiłam wcześniej, drugi chyba najważniejszy punkt relacji z Włoch. Ten brak miejsc na oddziałach intensywnej terapii, o którym sama wspominałaś, brak lekarzy, brak pielęgniarek, brak personelu medycznego. Czy dzisiaj sytuacja się ustabilizowała? Z całą pewnością masz też kontakt z innymi pracownikami służb medycznych.
Tak, W tej chwili wiele szpitali podjęło wyzwanie i naprawdę się wszyscy postarali i jako państwo również zostali powołani lekarze, którzy są na przykład na emeryturach, zostało powołane pielęgniarki, które w tej chwili już są włączone do ekipy medycznej. 800 pielęgniarek, także wydaje mi się, że w tej chwili sytuacja jest, no powiedzmy, że nie jest dobra sytuacja, ale jest opanowana przynajmniej w jakimś tam stopniu. Niestety ludzie ciągle wzrasta choroba, mniej mamy zgonów, to jest dobry punkt i dobry, można powiedzieć, dobra wiadomość. Również zostały troszeczkę zmniejszone, ponieważ wcześniej było bardzo dużo zakażeń, w tej chwili troszeczkę można powiedzieć, na przykład parę dni temu w Piacenzy było powyżej 100 zakażeń dziennie, natomiast w tej chwili to są dane od wczoraj do dzisiaj 59 osób, także można powiedzieć, że spadł procent zakażeń. Także to jest dobra wiadomość.
Powiedz proszę, czy w tej wewnętrznej komunikacji w kraju mówi się o tym, że ten punkt przegięcia już nastąpił, że to maksimum już osiągnęliście, czy wciąż czekacie na tą kulminację?
No, jest powiedziane, że w zasadzie w tej chwili, że ten szczyt został osiągnięty, natomiast lekarze tego nie potwierdzają. Nie potwierdzają na 100%, ponieważ wiedzą, że wiele osób, wielu osób w domu, no i wiadomo, że w tej chwili nie wiadomo, czy te osoby jeszcze są pozytywne na koronawirusa, bo one nigdy nie miały badań. To było zdiagnostowane na przykład tylko i wyłącznie przez lekarza domowego telefonicznie, ponieważ w tej chwili lekarze domowi udzielają porad tylko i wyłącznie telefonicznie lub jeżeli jest taka potrzeba, no to wtedy proszą, żeby dzwonić na 112 i prosić o pogotowie.
Zakładam, że przy tej skali zakażeń potencjalnie każda osoba, z którą spotkasz się jako wyjeżdżający do chorego w karetce, może być zakażona, nawet jeżeli o tym nie wie. Czy w związku z tym wy zawsze na każdym dyżurze jesteście ubrani w ten kombinezon, nie wiem, w podwójne rękawiczki, czy też nie?
Nie na wszystkie, ponieważ no jeżeli jest się wzywanym na przykład czy do zawału, czy do skręcenia nogi, gdzie oczywiście najpierw się Centrala pyta rodziny pacjenta, czy kogoś, kto go tam po raz pierwszy poratował, się pyta, czy pacjent ma gorączkę, czy pacjent ma objawy ewentualnie, czy ewentualnie jest pozytywny i wie o tym. Także wtedy tylko się zakłada maseczkę, zakłada się rękawiczki, no ale to zazwyczaj na każdym dyżurze rękawiczki są obowiązkowe, także to nie jest jakimś wydarzeniem. I oczywiście, jeżeli takie są wskazania, to również okulary.
Powiedz, wydaje mi się, że warto korzystać też z Waszych doświadczeń. Jaką lekcję Twoim zdaniem my tu w Polsce powinniśmy wyciągnąć, bazując na Waszych doświadczeniach we Włoszech? Co szczególnie zalecałabyś nam w ramach ostrożności?
Takie właśnie odizolowanie się od osób. Naprawdę nam też brakuje przyjaciół, nam też brakuje grilla niedzielnego, <laughs> brakuje nam rozmów z przyjaciółkami, kawy ze znajomymi. Niestety nie spotykamy się nawet, jeżeli to jest na tej samej ulicy i na przykład przyjaciele są dwa domy dalej. Się respektuje po prostu z tego względu, że boimy się, po prostu boimy się, żeby nie zarazić innej osoby lub nasi znajomi boją się, żeby nas nie zarazić i w tej chwili to naprawdę staramy się jak najbardziej respektować właśnie takie siedzenie w domu i żadnych skupisk ludzi, żeby po prostu dalej tego nie ciągnąć. Naprawdę mamy wielką chęć i ochotę wrócić do normalnego życia, gdzie można wyjść na zewnątrz, można zrobić sobie spokojny spacer po parku, czy pójść ze znajomymi na kawę, bo nam naprawdę tego brakuje po tylu dniach. Faktycznie ja moich znajomych nie widzę w zasadzie od ponad 50 dni i to jest naprawdę <laughs> nigdy, wydaje mi się, że nikomu z nas nie zdarzyło się coś takiego. Widzimy się tylko i wyłącznie poprzez monitoringi, telefonowanie, wideotelefonowanie. Dlatego no, wydaje mi się, że najwyższym takim właśnie wskazaniem i dużo ostrożności, nie ze względu dlatego, że mówimy, dobrze, ktoś jest tam zdrowy i nic mi nie będzie, tylko po prostu no, trzeba po prostu zachować wszystkie jak największe zabezpieczenia. My osobiście nawet na zakupy używamy rękawiczek, używamy maseczek, nie chodzimy na przykład, chodzimy rzadko na zakupy. Robi się raz na tydzień lub raz na 2 tygodnie duże zakupy i raczej się nie próbujemy chodzić nigdzie w skupiska ludności, żeby po prostu naprawdę tego nie roznosić.
W takim razie nie wiem, czy jak najszybszego powrotu do normalności życzyć, ale na pewno takiego, który będzie jak najbezpieczniejszy. Tego życzę i życzę zdrowia. Dziękuję Ci bardzo, że zgodziłaś się z nami porozmawiać. Dziękuję też Państwu i zapraszam na kolejną relację, na pewno z innej części świata. Do zobaczenia.
Dziękuję i do zobaczenia i do usłyszenia.